Niestety, nie ze wszystkimi w życiu można się dogadać. I oto dzisiejsza Ewangelia ukazuje nam pewną płaszczyznę nieporozumienia. Z jednej strony sytuacja zupełnie normalna, którą znamy z codzienności. Matka, która jest troskliwa i chce jak najlepiej dla swoich dzieci. Bracia, którzy się ze sobą troszkę spierają, to wszystko przyprawione jest szczyptą zazdrości. Z drugiej strony Jezus, który rzuca zupełnie nowe światło na temat władzy, odpowiedzialności, stanowisk. Dzięki temu światu zaczynamy rozumieć, że w życiu chodzi o coś więcej, że stawka w tej grze jest wyższa, że nie chodzi tylko o bezpieczne, prestiżowe miejsce tutaj na ziemi, ale także miejsce w wieczności. I o ile tutaj na ziemi myślimy kategoriami po lewej, po prawej stronie, pierwsze, trzecie, ostatnie, o tyle to miejsce w wieczności dyktowane jest innymi kategoriami, bo jeżeli jest to miejsce zapewnione nam przez Boga Ojca, to zadajmy sobie pytanie, jakie miejsce dla swoich dzieci chce kochający Ojciec? To miejsce, które będzie najbliżej Niego. Ta świadomość, moi drodzy, myślę, że w jakiś sposób gasi te nasze spory, gasi zazdrość, chore ambicje. To właśnie przekonanie, że wszyscy przecież jesteśmy w ręku Boga.